Cześć wszystkim. Mam chwilę między klientami. Chciałem Wam opowiedzieć, jak to niebezpieczne jest zadawanie się z moją osobą i Zanką, e, bo dużo naszych klientów, e, którzy zaczynali swoją przygodę z akwarystyką e, i pierwsze akwaria właśnie były prowadzone przy naszej pomocy. Teraz niestety skończyli tak, że mają całe mieszkania w akwariach i ciężko to zatrzymać. Właśnie rozmawiam sobie z kolegą, który pierwsze akwaria kupował, u na, pierwsze ryby do akwarii kupował sobie u nas dla córki w, na hodowli, a w tym momencie w domu ma już chyba ze cztery zbiorniki i właśnie będzie stawiał kolejną czterysta pięćdziesiąt pod altumy. <laughs> Także akwarystyka to jest bardzo niebezpieczne hobby, zwłaszcza jak trafi się na kogoś, kto ci trochę pomoże, a nie będzie przeszkadzał. I tak trzeba postępować, a nie tak jak te wszystkie sklepy zoologiczne, które są nastawione tylko na to, żeby wam opędzlować towar, który zaraz zmarnujecie i przyjdziecie po drugi. Dobry klient to taki, co wraca po to, żeby postawić nowe akwarium, a nie po to, żeby wymienić obsadę w akwarium. Na razie, cześć.